No, dzień dobry. Ogółem chciałem pozdrowić właśnie teraz o, mieliśmy telefon y, Patryka z Bydgoszczy i ogółem chciałem właśnie, bo jeszcze, bo sam raz mi się szampon skończył i chciałem y, pokazać jaki, o, i pokazać właśnie tą paczkę. To już kon konserwę ja robiłem. A tutaj jest. To, to, a, a skąd ta paczka była?
Z Niemiec.
A to z Niemiec. Gdzie, a gdzieś to pisze?
O tu pisze, o.
I ogółem właśnie chciałem... O. Wszystko. O. I herbatkę. To ty nikt nie potrafisz. O. Dzisiaj piątek. A to, to, to ty masz już sport, dezodorant. Jeszcze mam dezodorant. O. Właśnie o takim teraz będę szamponem od widza z Niemiec. Sobie dzisiaj się będę, jak się mył, to takim szamponem. O. A ja robiłem, a to się robi z makaronem. A, a to są, ja już wcześniej, chińskie,
Niemieckie, a nie chińskie.
no niemieckie, a to tak jak chińskie. A to zobacz, to kiełbasa taka jest,
No.
tylko sucha, no tak się nie zmarnowała. Chciałem zobaczyć jeszcze. To trzeba powyjmować. O. A nie. O. To kabanosy.
Do lodówki.
O, to też do lodówki. A to perfumy, to po goleniu. A, i tutaj jeszcze dwa.
Do lodówki.
O, i herbatę. O, herbata.
Halo, Krzysztof. Halo.
A to żyletki jeszcze, żyletki mam.
To żyletki tam położysz. Maszynki.
No jeszcze mam. Na razie. O, jeden szampon. Ale tobie dałem szampon, całe te. A ten, to, ten szampon to do łazienki.
To postaw weź. O tak o, o, o. I nagraj.
A to ja już nagrywałem. To ile razy mam nagrywać? Chcę dla tego widza podziękować ogółem, jak to się mówi. A jeszcze trochę pianki mam, bo wcześniej dostałem od pani Ewy yy, z nadmorza. No dawno jakoś paczki nam nie chce wysyłać. Chyba się pogniewała. To ją serdecznie pozdrawiam. No. Jeszcze mam. Niech leży. Ja tam nie będę ładował pełno. O. Pełno. Całe. O. Właśnie o, Puma. A, a wcześniej widz mi przysłał buty Puma, a ja dresy Puma mam. I czarne, antelionowe. A to od Pawła, który po prostu nawet nie chce do mnie zadzwonić. Nie odbiera telefonów. To nie trzeba już, żeby on do mnie dzwonił. Już on mi niepotrzebny jest. Do, do wyrywania. Ja nie wyrywam. Oni, jak to się mówi, ludzie sami z Niemiec, jeden do mnie, co w restauracji, jego też pozdrawiam. To sam powiedział, że oni Sporo zarobili na tych dwóch lajtach. A dla nas, o, dla mnie pięćdziesiąt złotych, a dla ciebie sto złotych, tam, czy hotel. No, chcieli nagrywać, chcieli zarobić, to musieli samochodem przyjechać i obiad zrobić. To za darmo? My będziemy wypowiadać się? I jeszcze chciałem powiedzieć, że o, ja słyszałem, że jakiś człowiek tobą się jest zainteresowany, a mną nie. To po prostu ja nawet z nim nie chcę rozmawiać, to tylko to jest twoje, a ja mam swoje.
Halo.
I dziękuję i pozdrawiam was wszystkich i o, jeszcze
Halo. Dzień dobry. A kto dzwoni? Halo.
o, ty,
A na imię?
o, ja już dzisiaj w nocy cukierki jadłem te.
Halo.
Aż mi tak pomyślałem, takie były dobre te cukierki, aż siurek mi stanął. To nie wiadomo.
Moniczka? Polska ratowniczka.
A,
Kinga? A powiedziałaś Moniczka. Aha.
no. To można pokazywać za to.
Dobra. To na razie.
To nie, nie gołe. To nie cycki. To nie wiem. To czapka może być nawet.
<laughs>
No nauszniki. No co się śmiejesz? To mogą być nauszniki.
No.
O, zakładasz naokoło na nauszniki. I mówią o właśnie, że my... Ja nagrałem wam wczoraj o właśnie Pałac Branickich. Tam mało mnie było widać, ale tam gdzie konie, to był książę Branicki. I mam o, pocztówki trzy chyba czy cztery kupiłem na pamiątkę. I serdecznie, gorąco was pozdrawiam. No na razie. Dobrego dnia.